Ładuj się! Myślałem, że to będą jakieś dźwięki. Uuu. Nie rozumiem, o co im chodziło. Pam, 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 pam. O! Dziwne.
Mhm.
Dziwne. Po co ja tyle razy mówię dziwne?
No.
Ale mi się bardzo niewygodnie gra z tą muffinką.
No to zjedz ją.
Wiem.
Przecież on ma żółte pióra.
No wiem. A teraz gramy 27 level. A zaczniemy grać, jak ja skończę jeść muffinkę.
No to zobaczę.
Ile to się do D może ładować? Grać z papryczką chili, czy nie?
Mhm. Grać.
Pieseł! Po co mi ta rogatka? Nie! Jaki ja padłem? Ale się odbiła nieźle z tupetem. A dlaczego akurat ta się musiała zacząć palić?
A nie na przykład ta. Ja bym wolał, gdyby ta się zapaliła, bo ona jest brzydsza. U. Będzie boom. I było boom. I jest boom. I będzie, i było. Będzie i było w Eucharystii boom. Tajfun. Tajfun mi. Ale na filmach nieźle jacyś głupcy mówią Misiael. To będzie łatwe. Chyba.
Dawaj, dawaj.
Chyba, że te wiatraki będą miały długi zakres działania. To już nie będzie takie łatwe. Ale na szczęście mają krótki.
No, tylko one tak straszą, prawda?
Który się okazał długi. Maja, nie wtrącaj się. Przeszliśmy poziom.
<clears throat>
Jej! Ptaki, ptaki. Ptacy to nasi rodacy. Nie. Angry Birdsowie mają dziób w Tujowie. Dobrze, że nie w chujowie.
No.
<clears throat> To by było głupie, gdyby mieli dziób w chujowie.
No.
O co to? Ciężki level, ale go nazwali hard level, czyli ciężki level. Nie, hard level to znaczy twardy level. Czyli twardy poziom.
Czwarty?
Twardy!
A czwarty.
A nie czwarty. Bo czwarty to ja już dawno przeszedłem. To jest 28. Też mi twardy poziom. Może będzie tu jakaś bomba, która będzie zła.
Te wiatraki to są silne, prawda?
Słabe!
Ale i tak podnoszą.
No i dobrze, mi się teraz to przydało. Gdy korzystasz z Matyldy, to ci to się przydaje. I to bardzo. Bo patrz, co się dzieje ze świnką. Ale ta świnka była głupia. Jedziemy na wycieczkę. Bierzemy świnkę w teczkę. A świnka by... Nie.
Jeśli...
Jedziemy na wycieczkę. Bierzemy misia... Co się stało z moim ptakiem? To mnie zmartwiło. Nie! Co tu się dzieje? Wywali się? Czy nie? Jak sądzisz?
Nie.
No nie. Nie chwieje się.
Przybyli ułani pod okienko, wołają: wpuść panienko. A cóż to za wojacy? Nie bój się, to czwartacy. Nie no, nie umiem tego. Ju, świnki.
Świnki! Nie pieść się.
Będę się pieścił. Jej, świneczka była chora i poszła do doktora, a doktor był pijany, przylepił świnkę do ściany. <laughs> Niezłe? Co to za gamoń z tej świni? Świnia gamoniata! Gamoniata świnia! Jak ty śmiałaś się mnie zabić? Głupia świnia! Ale te świnki się cieszą. Przecież cała jest w plastrach. O! Telewizorek! Nie wiem, o co chodzi z telewizorkiem. A ty? A telewizorek oznaczał reklamę, po której dostałem głupią paprykę. No nie wiem, czy głupią.
Dobrą.
Tylko dlatego, że wybuchła świnia. Nie, no nie. Halo. Do